Yo, siemano! Na sam początek zostawcie łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek. Dzisiaj zagramy sobie w Stumble Guys. Na sam dobry początek zakręcimy sobie kołem fortuny i zobaczymy, co nam wypadnie. 5 klejnotów.
Jeszcze, żeby się nie zgubiło.
Okej, widzowie, go, go, go. Dostosuj, nie wiem, co by tu dać takiego. <sighs> Stumble Pass. A nie chce mi się patrzeć na Stumble Passa. Jakoś nie gram za te jajka, widzowie. Jak co? Za tymi jajkami to ja jakoś, kurczę, nie patrzę. A nawet niezłe skiny są za te jajka, <coughs> ale ich nie chcę. Ale okej, zagramy sobie tą rundkę, ale jaja, ale zagramy sobie tą rundkę parę tylko jakoś. Dwie rundki, bo mi się nie chce jakoś. A dobrze, dzięki, nawet się w to nie da grać. Aha, dzięki. Ile można przyjmować najdalej? 50 tylko, dobra. Walić to, to wiem. Na, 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 na. Ej, co jest? Ej, co jest? Ej, ja kliknąłem w skiny. Ej, widzowie, ja kliknąłem w skiny. Ej, nie mogę wyjść! <clears throat> Dobra, przyłączę się do grupy. Ej, no co jest? Ej, say what? Samo mi się włącza. Sklep Play mi się sam włącza? Ej, say what?
Coś tu się stało. Kurde, co się stało, widzowie? Ja cię kręcę. Ja sobie zobaczę powtórkę tego, nie? Okej, lecimy. Jak to nie działa, to zagramy sobie zwykłą rundkę. Okej, pyk, pyleć, topyry, RBC fatera, hejkalarataciera. I nic ci nie dociera. O kurde. Kto lubi Citroxa, widzowie, pisze w komentarzu. Kto lubi Citroxa, pisze w komentarzu. O kurde. Jak są włączone. A jak nie są, no to... No szkoda. Nie no, jak zacina! Ile ja mam pingu, co? 3 biliony. Ej, nie mogę nagrywać w tym pokoju, nie? Totalnie nie mogę w tym pokoju nagrywać. Say what? Ej, ja już mam jakieś zwidy, czy zamiast złotej monety leciał złoty banan? Co? Ja już mam jakieś zwidy od bananów, czy co? Bo mi się wydawało, widzowie, że tu banan leciał złoty, a nie moneta, lecz powinna lecieć moneta. Albo jajko, nie? Z jajkiem lak to bym jeszcze mógł wierzyć, ale trafiłem na jakiegoś hakera w grze. Nie wiem, przyłączę się do grupy, bo tak. Bo czemu by nie? Aha! Tak mi za tymi jajkami ja na nie patrzę, dobra. Odebręcie to bym miał. Dobra, nie opłaca się. Żeby nie opłaca się zbierać tych jajek. A nie zadzwonimy. Zagramy się w Headball 3.
Headbird 2. No Stumble Guys mnie dzisiaj wkurzyło, widzowie. Wkurzyło mnie totalnie, nie? W ogóle wziąłem się betę, by coś przetestować. Potem musiałem na 2 dni odinstalować to w ogóle Stumble Guys, żeby w ogóle dostać znowu pełną wersję, no wiecie, o co mi chodzi, taką nie betę, no. Dobra, zagrajmy se. Kto lubi tą grę, ręka do góry. Ja lubię. W komentarzu zostawiam rękę. No dobra, nie jest. Nie wiem, czy zostawiam w komentarzu. A ja tu jestem, dobra, XD. Dobra, gol. <laughs> O kurde, dobra, to ja się też powiększę, jak tak chcesz grać. Tak chcesz grać, to se graj. I zamrożenie zawodnika. I gol. I 3-0. Kurczę. Jutro Roblox też, widzowie, no. To kurde. Łocie piec. Łocie piec. Gol. Mistrzowski gol, no. O kurde. Easy peasy chcecie napisać może. To ja mu też to napiszę. Easy peasy. O kurde. Ja lubię tą grę, widzowie, ogólnie. Ja pierniczę, to samobója strzeliłem. Nie uważam, tak to się dzieje, jak się widzowie nie uważa w grze.
Ciu. Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. Muchas gracias, eres aficionado. Siu! Okej, mam dziewiąte miejsce, nie jest tak źle. Na razie, widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek. Przypominam po raz kolejny. Na razie!